Co oznacza dla polskiego rządu wygrana Joe Bidena w najbliższych wyborach prezydenckich w Stanach Zjednoczonych? Jak słyszymy, Joe Biden po ewentualnej wygranej zamierza w pierwszej kolejności zorganizować międzynarodowy szczyt demokracji, by, jak to wspomniał, wzmocnić instytucje demokratyczne i otwarcie wystąpić przeciwko narodom, które nie przestrzegają reguł. Co to za narody, które nie przestrzegają reguł? O tym powiedział kandydat na prezydenta w połowie października w telewizji NBC News. Jak powiedział Biden, NATO jest narażone na ryzyko pęknięcia. Widzimy to wszystko, co dzieje się od Białorusi po Polskę, po Węgry oraz wzrost totalitarnych reżimów na świecie. Biden zapowiada, że pod jego przywództwem Stany Zjednoczone będą chciały wymóc od uczestników paktu NATO dalsze zobowiązania dotyczące trzech obszarów: walki z korupcją, obrony przed autorytaryzmem oraz przestrzegania praw człowieka. Jak wiemy, zarówno Unia Europejska, jak i administracja Donalda Trumpa w ostatnim czasie mocno krytykowały Polskę właśnie za przestrzeganie praw człowieka w kontekście niedawnych wypowiedzi polityków partii rządzącej na temat LGBT. Podobnie zareagowano na zaostrzenie prawa aborcyjnego w naszym kraju. Można się więc spodziewać, że pod przywództwem Bidena Stany Zjednoczone będą otwarcie wspierać działania Unii Europejskiej w obszarze wartości. Waszyngton nie będzie ograniczał się, jak obecnie, do interwencji dyplomatycznych, tylko będzie podejmował bardziej radykalne kroki. Aby lepiej zrozumieć, jaką rolę odgrywają Stany Zjednoczone w polityce zagranicznej Polski, przenieśmy się do historii. Polska bardzo skorzystała na amerykańskim zaangażowaniu na rzecz stabilizacji Europy po 1989 roku. Dzięki poparciu Stanów Zjednoczonych Polska znalazła się w NATO. Waszyngton aktywnie popierał też Polskę w jej staraniach o przyjęcie do Unii Europejskiej. Od tego czasu Polska była i jest najbliższym sojusznikiem Stanów Zjednoczonych w Europie. Unia Europejska dla USA była też najważniejszym sprzymierzeńcem w polityce światowej. Była. Przyjście Donalda Trumpa zmieniło całkowicie ten porządek. Z biegiem czasu Trump zaczął wykorzystywać lub nawet prowokować napięcia pomiędzy państwami członkowskimi Unii Europejskiej. W tej polityce Polska stała się szczególnie przydatnym sojusznikiem. Relacje Waszyngtonu z Berlinem i Brukselą uległy oziębieniu. Podobną politykę prowadził rząd polski premier Beaty Szydło. Należy podkreślić, że współpraca z rządem Stanów Zjednoczonych w ostatnim okresie przyniosła nam wiele korzyści, których nie udało się osiągnąć wcześniejszym rządom. Stany Zjednoczone zwiększyły swoją obecność wojskową w Polsce, zniosły wizy Oraz wprowadziły sankcje na budowę Nord Stream 2. Polityka osłabiania Unii Europejskiej przez rozbijanie jej jedności prowadzona przez Donalda Trumpa bardzo odpowiadała Rosji oraz krajom europejskim popierającym ideę Unii Europejskiej jako federacji państw narodowych. Nie tylko USA zmieniły się przez ostatnie 4 lata rządów Donalda Trumpa, również Europa uległa zmianie. Miał miejsce Brexit, rozpoczęto wprowadzanie polityki Zielonego Ładu oraz polityki pieniędzy za praworządność. Przede wszystkim rozpoczęto głębszą integrację realizowaną za pomocą obligacji europejskiej. Od tej chwili Bruksela zyskała większy wpływ na kraje członkowskie Unii Europejskiej. Prawdopodobnie zwycięstwo Joe Bidena w wyborach prezydenckich będzie oznaczało początek zupełnie nowego etapu w relacjach między Europą a Stanami Zjednoczonymi. Wygrana Bidena bez wątpienia doprowadzi do znacznego obniżenia napięć między USA i Europą i powrotu do współpracy w obszarze wspólnych wartości. Będzie też oznaczała zmianę w polityce klimatycznej. Wszyscy pamiętamy, jak do klimatu podchodził Trump. Niestety powrót do normalnych relacji Europy i Ameryki nie będzie taki prosty. Już od czasów Baracka Obamy wiadomo było, że relacje Brukseli i Waszyngtonu wymagają redefinicji i gruntownej przebudowy. Kwestie wydatków na zbrojenie, kwestie polityki bliskowschodniej i dominacji w Światowej Organizacji Handlu. Wszystko to wymaga uporządkowania od nowa. Stany Zjednoczone nie mogą już militarnie bronić Unii Europejskiej tak jak kiedyś, ponieważ teraz najważniejszym zagrożeniem dla USA są ambicje mocarstwowe Chin kontynentalnych. Stany Zjednoczone Bidena będą więc zainteresowane wzmocnieniem Unii Europejskiej przez wspieranie jej spójności i obronę wspólnych wartości demokratycznych. W zamyśle Waszyngtonu mocna, spójna i lepiej zintegrowana Europa będzie poważnym oponentem dla agresywnych poczynań Rosji, Władimira Putina oraz małych lokalnych kryzysów podobnych do tego, jaki obecnie mamy na Białorusi. Dla rządu w Warszawie dojście do władzy administracji Joe Bidena oznaczać będzie spadek pozycji negocjacyjnej z państwami Unii Europejskiej w zakresie przestrzegania przez nasz kraj praw mniejszości, praworządności oraz demokracji liberalnej.